Because oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there.
Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem Zet i witam was w kolejnym odcinku Przygód z Margonem. Moi drodzy, nie wiem, który jest dzisiaj odcinek, przyznam się wam szczerze, nie sprawdzałem przed tym odcinkiem. Ogólnie nie grałem i w ogóle nie wchodziłem na komputer około od półtorej tygodnia, oprócz tego, że sobie czasami live robiłem. Moi drodzy, patrzcie, że mam 20 milionów. Dlaczego mam tylko 20 milionów? Dlatego, że kupiłem trzecią postkę i ta trzecia postka, zobaczcie sami, tutaj kupiłem sobie trzecią postkę. Bo jak sami wiecie, na Nexosie można kupować sobie postacie za złoto, czyli jest całkiem, całkiem fajnie. Kupiłem trzecią postkę dlatego, że wpadłem na dosyć fajny pomysł, który mam nadzieję, że wam się spodoba i zaraz wam go objaśnię. Ale pierwsze co muszę sobie zrobić, jakiś plan odcinka, co my na dzisiejszym odcinku będziemy robili. W ogóle tak udało mi się w końcu wejść na margonem, bo jakieś dziwne lagi były, że nie można było ani wejść, ani nic i nie wiem, dlaczego tak się działo. Dobra, może wejdźmy sobie jeszcze na tą Pandorkę, chociaż, a dobra, wejdźmy na Pandorkę, jeżeli coś będzie źle, to się przelogujemy na inną postać. O, nawet jeszcze tutaj mam coś w tym stylu i chodźmy sobie jeszcze poekspić. Ogólnie czy ktoś jeszcze jest? Mam rejper. Jakby był Mati, to mógłbym go nawet do odcinka zaprosić, ale go nie ma. Dobra, moi drodzy, co my w takim razie robimy? My teraz chcemy iść do... Troszeczkę sobie poekspić tutaj. Może do tej groty, bo tutaj są dwie kaprawe oko, co nie? Tu jest jedno i tam... Oj, o, Uni, fajnie, jakieś szczypce kraba wezmę, bo nie wiem, co to daje dokładnie. A się dowiem, a zapewne to może być sporo warte, bo to może być do czegoś potrzebne, do jakiegoś itemku czy coś, bo ja naprawdę nie wiem, nie orientuję się w tym. Ale zaraz się dowiem. Po odcinku może się nawet dowiem i sobie to wszystko oczywiście sprawdzę, albo nawet zaraz to sobie sprawdzimy. Dobra, moi drodzy, co w tym odcinku sobie porobimy? Jak tak sami widzicie, troszeczkę chciałem z wami troszeczkę poruszyć pewnych spraw i sobie chwilę poekspię. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę może krótszy, może nie, że mam mało czasu, ale zaraz mam można powiedzieć takie urodziny, bo ja jutro mam urodziny, jutro jest poniedziałek, no i dzisiaj można powiedzieć tak, organizuję sobie te urodziny. Moi drodzy, co w dzisiejszym odcinku będziemy robili? Ogólnie dzisiaj poekspimy trochę i pogadam, no co już wam powiedziałem, ale chciałbym, kurde, no jest dużo fajnych spraw do pogadania. Ogólnie teraz zapytacie się pewnie, dlaczego masz tylko 20 milionów na tym Nexosie, to już wam mówiłem dlaczego, bo zakładam trzecią postkę. No i jeszcze trzecia postka, kurde, nie wiem, jaki to będzie level, ale tak się zastanowiłem. O, tutaj wszystko jest wybite, czy ktoś tutaj chyba jest, o ile się nie mylę. Zaraz, zaraz to sprawdzimy. Nie było mnie na YouTubie przez jakieś półtorej tygodnia. O, to jest rzeczywiście, ojejku, 255 tropek? Ojejku, spore levele tu są. Dobra, to chodźmy, uciekajmy stąd, pójdziemy sobie do latarni, bo tutaj nie... To jest nie, to nie jest chyba latarnia. Tu jest ten, tu jest grota, a to nie jest, to nie, to jest grota, a nie latarnia, dobra, pomyliło mi się. Chcę założyć trzecią postkę i mam dosyć fajny pomysł na serię, ponieważ chciałbym zrobić serię od zerowego levela do setnego na Nexosie. Dlaczego na Nexosie? Dlatego, że po prostu na Nexosie szybciej expi o 5 razy, więc to jest no dużo, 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 dużo szybciej, prawda?
Ale to już nie chodzi o to, bo chcę zrobić taką serię od zerowego levela do setnego levela, gdzie będziemy sobie po prostu tylko i wyłącznie grali na odcinkach na Nexosie, czyli zobaczycie po prostu, jak ja sobie tutaj pogrywam na tym Nexosie, tak wiecie, tak normalnie, o, że tak powiem. I to będzie takie po prostu przyspieszone, bo tak myślałem się, zastanawiałem się nad serią od zerowego do setnego levela tylko na odcinkach i na zwykłym świecie, ale wtedy naprawdę sporo, sporo czasu by mi to zajęło, nie wiem, czy nawet nie ponad 100 odcinków, więc to nie byłaby zbyt opłacalna i ciekawa seria. A tak pomyślałem, że na Nexosie jednak 5 razy szybciej leci Xpix, to nie? Jednak jest dużo łatwiej tam zdobyć itemki, ale to też nie będę tak jakoś prosił o złoto, albo nie będę sobie nawet kupował za bardzo tych itemków, żeby wszystko właśnie z wami zdobywać na odcinkach. I chciałem zrobić właśnie taką serię, gdzie będę właśnie grał tylko i wyłącznie na odcinku, że nie będę grał, wiecie, poza odcinkiem, nie będę wchodził na tą postać poza odcinkiem, tylko będę grał tylko i wyłącznie na odcinku, więc powinna być to dla was całkiem atrakcyjna oferta do poglądania sobie. No i kolejna sprawa, no było naprawdę dosyć sporo mnie nie było na YouTubie jak na mnie, bo ja nigdy nie robiłem takich przerw powyżej tygodnia i nikogo nie informowałem, ale pomyślałem sobie, że zrobię sobie taką przerwę, bo miałem te testy, egzaminy ogólnie w miarę dobrze mi poszło, jestem no, dosyć z siebie zadowolony. Czekajcie, tylko się jeszcze przesunę tutaj. Ojejku, czy ten monitor nie jest za bardzo przesunięty? A, chyba nie jest, dobra, później to ogarnę, nie ma co teraz na odcinku tego robić. No i ogólnie muszę wam, moi drodzy, powiedzieć, że było naprawdę całkiem, całkiem spoko. Egzaminy poszły mi no w miarę dobrze, no, na matematyce najbardziej się wkurzyłem, bo liczyłem na te 90%, a zapewne będzie około 80%, bo zepsułem jedno zadanie i to strasznie zepsułem. Nie będę wam teraz mówił którego, mogę wam powiedzieć, że tego z kulkami, jeżeli ktoś pisał teraz egzamin, to wie, o co chodzi. No bardzo proste zadania, ja je tak zepsułem, że naprawdę, no nie fajnie, nie fajnie to zrobiłem. Takie w ogóle nie trzeba było w tym zadaniu nic liczyć, tylko po prostu na logikę trzeba było wziąć, a ja tak liczyłem, że to zajęło mi połowę mojego czasu, a źle jeszcze obliczyłem, <laughs> więc w ogóle tam nic nie trzeba było liczyć. Dobra, chodźmy tutaj jeszcze sobie poekspimy troszeczkę na to. Widzę, że tu już powybijane jest, ktoś tutaj musi expić jakieś popioly. Popioly? Popioli. Chyba, nie wiem, jak to się dokładnie mówi. Ogólnie, tak jak mówiłem, cały czas, calusieńki czas szukam zastępcy, więc jeżeli ktoś jest chętny, ktoś bardzo by chciał, to proszę pisać do mnie albo na Facebooku, albo w komentarzach, ale wolałbym, żeby to było na Facebooku, bo chciałbym sobie z taką osobą popisać, zobaczyć, co ona ma do zaoferowania, bo jednak nie ukrywam, że szukam tego zastępcy, żeby na przykład czasami odwiedził moją postkę na Nexosie, czasami coś zagrał na zwykłym świecie, żeby po prostu te konto było takie jeszcze bardziej, bardziej aktywne. Dzisiaj mam w ogóle zaszczyt nagrywać przy świetle dziennym, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony, bo rzadko mi się zdarza nagrywać przy świetle dziennym, a dzisiaj mi się udało i no i jest dosyć, dosyć fajnie. Dobra, idziemy w takim razie tutaj do tej korsarskiej. Nie no, czekajcie, bo mi ten monitor, już ja nie mogę tak grać, muszę się trochę tutaj przesunąć. Sekundeczkę, tylko przesunę ten monitor w tą stronę. O, hop. Chociaż...
O, sorki, że to robię na odcinku, ale mi to przeszkadza, powiem szczerze, przeszkadza mi. Dobra, już jest chyba na środku ten monitor, chyba w takim razie powinno być dobrze. Nie wiem, kto to ten monitor mi w ogóle przestawia. Albo sam, albo mi się tylko tak wydaje, że... Czekajcie, tylko sobie tutaj, okej. No, albo mi się tak wydaje, że ten monitor jest przestawiany, albo moja mama coś tutaj kombinuje z tym monitorem. <laughs> Oby nie, oby nie. Dobra, wezmę sobie tylko to wszystko jeszcze zużyję. Nie grałem ani nic nie robiłem w Margo przez dłuższy okres czasu, bo tak jak mówiłem, można powiedzieć, że sobie taką przerwę zrobiłem. W ogóle napiszcie mi, czy lepiej mi widać, jeżeli nagrywam przy świetle dziennym, bo jeżeli mnie lepiej widać, to ja będę bardzo zadowolony, bo będę w takim razie mógł robić dla was odcinki w ciągu dnia, bo zawsze tak myślałem, że lepiej to w nocy robić, bo jakoś tak lepiej widać i nie widać tego wszystkiego, co tego całego światła, ale teraz chyba tak zmieniłem zdanie, że chyba jest jednak lepiej nagrywać przy świetle dziennym, no bo jednak twarz taka bardziej <laughs> biała, możemy powiedzieć, no ogólnie jakoś lepiej, tak mi się wydaje. Nie wiem, napiszcie wy i co o tym myślicie. W ogóle w Margonem projektuję, o kurde, wszystko wybite oprócz tego, oprócz kapitana, śmieszna sprawa. Metalowe kulki, a to te zwykłe na łowce, no na łowce i tropka. Moi drodzy, co teraz musimy sobie zrobić? Musimy sobie pójść jeszcze tutaj na tego. Jest to lewa strona? Nie, chyba wszystko jest wybite, o ile się nie mylę. O, niestety, no tak czasami bywa. Idealne do procy. W ogóle tak myślałem, żeby sobie pograć w końcu jakimś łowcą albo tropkiem, ale ja nie jestem przekonany ani do łowcy, ani do tropka, bo jakoś nigdy nie lubiałem tym grać, powiem szczerze. I nigdy jakoś mnie to nie fascynowało właśnie gra tropkiem ani łowcą, bo jakoś no nie było to zbyt fajne, a jak dla mnie oczywiście, bo to jest moja opinia, a też nie chcę się męczyć grając, co nie, dlatego też nie chcę zakładać tego tropka i łowcy. I tak się cały czas zastanawiam, jaka to będzie profesja na tej mojej trzeciej postaci. No tancka raczej bym, no nie, raczej tancka bym nie chciał, bo jest średnio na expa. Najbardziej bym chciał maga, ale wiecie, ja mam samych magów, mam jednego palka i samych magów, więc to też byłoby dosyć średnie. Musiałbym się nad tym jeszcze zastanowić, tak mi się wydaje. Okej, mam tutaj Oshi, tak jak zawsze, Oshi the best, co nie? Oshi the best na odcinki. Dobra, lecimy sobie tutaj na górę. Chyba tu jest wszystko powybijane. Co to w ogóle ciekawe jest co to? Albo wiecie co, nie będę teraz sprawdzał na nasze Margo, tylko wy mi po prostu napiszcie, co te szczypce kraba dają. Czy to jest po prostu useless itemek. Tak jak samo jak kiedyś w ogóle zaczynałem moje początki w Margonem, to zbiry dodali chyba. Dodali albo już byli. Nie, chyba dodali właśnie tą taką dużą grupę. No i ja tam naprawdę sporo expiłem, uwierzcie mi, że ja tam expiłem sporo i cały czas sprzedawałem tę głowę zbira, w ogóle masakra, muszę wam powiedzieć. Jak można sprzedawać głowę zbira? Nie róbcie tego, bo za to można naprawdę spoko itemki kupić, które są bardzo, bardzo wartościowe na światach zwykłych.
A ja to sprzedawałem, bo po prostu nie wiedziałem, że za te itemki można coś wartościowego po prostu kupić, co nie? Za te z głowy zbiera, bo jedna głowa chyba tam 7 kosztuje, to ja w ogóle to wyrzucałem, sprzedawałem, oddawałem, w ogóle nie wiem, co ja z tym robiłem. W końcu pewnego czasu tym się zainteresowałem i wchodzę sobie na aukcję i patrzę, głowy zbira. No głowy zbira po 50 tam chyba za 2M czy za 1M i tak o co chodzi? Dlaczego te głowy są takie drogie? Ale ja już niestety wtedy nie miałem takiego levela, żeby sobie wrócić na te zbiry i tam expić. No i tak to wyszło, że straciłem naprawdę dosyć sporą sumkę kasy, jeszcze jak na świat zwykły, co nie? Dlaczego się tak tutaj ruszam? Masakra, co się ze mną dzieje? Dobra, moi drodzy, expimy sobie w takim razie tutaj cały czas na tych piratkach. Przejdę sobie jeszcze do końca tej latarni i może pójdziemy jakąś na inną postkę zobaczyć, co tutaj się w ogóle będzie działo. Zresztą pisaliście mi dużo, abym aż tak dużo nie mówił na odcinku, więc postaram się troszeczkę uspokoić. <laughs> Nie no, ja jestem spokojny, tylko chodzi o to, że po prostu ja lubię jakoś tak dużo, dużo mówić na tych odcinkach, bo wydaje mi się, że odcinki, jeżeli dużo mówię, że jeżeli dużo jakichś informacji tam wam mówię albo o czymś wam opowiadam, to są po prostu ciekawsze. Dlatego też staram się dużo mówić, ale jeżeli nie chcecie, żebym tak dużo mówił, no to nie muszę dużo mówić. Mogę troszeczkę mniej mówić. W ogóle bardzo mi się podobają te tutaj grafiki tych wszystkich mapek w Margo. To jest spoko, bardzo lubię, bardzo, bardzo polecam. Jeżeli ktoś nie lubi tych mapek, to nie wiem, co się z nim dzieje. Dobra, czekajcie, tylko sobie przesunę. Margonem w ogóle było projektowane na tej, jak to było? RPG Maker, tak, na RPG Maker było to robione, bo to był chyba projekt, nie, to był projekt magisterski tam na uniwersytecie. Nie pamiętam, jakie to był, śląski, czy właśnie ten Tinker zrobił. No i to było śmieszne, że taka dosyć fajna gra, dosyć taka popularna gra została stworzona na jakimś uniwersytecie, co nie? Jest to popularna gra, no ale wtedy zapewne nikt jeszcze nie myślał, że to będzie aż tak popularna gra. Co on tutaj ma? Co on tutaj ma? Dobry. Nie, czekajcie. To jest dobre, no. Rubinowy ogniomiot 3. A. Sekundę, czy to jest... Czy tu można w ogóle to kupić? Chyba nie, chyba stroje, strzały, hełmy, teleporty, pierścienie, ulepszenia. Chyba nie, nie wiem, z czego to jest broń. One, dostałem jakąś wiadomość, okej. W ogóle dużo osób teraz tak jest godzina 14, jeżeli by ktoś pytał. I naprawdę dosyć sporo osób teraz, jak widzę, jest aktywnych, co nie? Więc trochę lipa. Ogólnie nie wiem, czy na kanale będzie dużo Lola, bo tak pomyślałem sobie, że ostatnio, że mogę nagrywać Lola, ale na pewno troszeczkę Lola się pojawi. No i jest jeszcze druga sprawa, dosyć fajna, że robię cały czas teraz, o, to jest w miarę warte, wezmę sobie to. Robię teraz cały czas live na Twitchu z Lola, więc jeżeli ktoś chce teraz poglądać sobie, jak wiecie, sobie radzę w Diamencie 3, czyli top, prawie top 1000 graczy, bo tam chyba 1500 czy coś takiego jestem, top na EUNE na Diamencie 3, więc jest całkiem, całkiem nieźle.
No to zapraszam do mojego Twitcha, pod spodem macie linka do Twitcha, można ze mną pogadać, więc spokojnie wbijajcie. Pod spodem macie oczywiście wszystko opisane. Dobra, wiecie co, może chodźmy tutaj na Nexosa. Na Nexosa, czy my chcemy iść na Nexosa? No tak średnio chcemy iść na tego Nexosa. W ogóle chcę wam jeszcze pokazać jedną postkę, którą zapewne jej nie pamiętacie, bo dużo mam widzów właśnie, którzy ostatnio dopiero przyszli i zobaczyli mój kanał. Właśnie to jest Kuba Zet i to jest wojownik. Moi drodzy, ja na tą postać tyle wydałem pieniędzy. Ja w ogóle sobie tutaj pokupowałem tyle błogosławieństw, chyba wszystko mam w depozycie, o ile się nie mylę, ale mam tutaj tyle rzeczy za esełki, że to jest też fenomenalne, że byłem w stanie wydać aż tyle pieniędzy, aby sobie pokupować jakieś EQ na tym wojku. Nie wiem, czy chyba widzieliście chyba tego wojka, mam nadzieję. Dlaczego ja gram jeszcze na tym stare okno walki, muszę sobie włączyć. Stare okno walki i procentownik. Okej, wszystko pięknie. Mam nadzieję, że widzieliście tą postkę. Jeżeli nie widzieliście, to zakładałem ją, jak miałem chyba 300 subskrypcji i miała to być taka seria, taka chilloutowa, że tylko sobie gramy od czasu do czasu, no ale wyszło na to, że chciałem ją zrobić na łaźnie. <laughs> Chciałem zrobić na łaźnie na Majunie. Znaczy, to nie jest nic dziwnego, ale chodzi o to, że po prostu no, ciężko tutaj chyba wbić wojkiem na łaźnię, chociaż nie jestem pewien, no ale wydaje mi się, że jednak to nie jest zbyt takie proste. A ja chciałem jeszcze wojkiem wbić i pokupowałem te torby, wydałem chyba tutaj ze 150 zł, no i odechciało mi się, no <laughs> niestety, jakoś tak czasami ma być. I w ogóle nie lubię za bardzo wojkami grać, to też jest jakiś jeden z moich problemów. Może gdybym to był mag, to może bym sobie pograł, co nie, ale jak grałem wojownikiem, to jakoś tak średnio mi się chce grać wojownikiem. Za niedługo też jest ten Margo Camp, raczej nie będzie mnie na Margo Campie, więc proszę się nie łudzić, że tam będę, ale zamierzam być na tym, jak to w lutym jest taka, to dopiero za rok oczywiście, niestety dopiero za rok, w lutym jest taka impreza organizowana przez Garmory, gdzie można sobie po prostu pooglądać studio i jak tam ogólnie pracują, w jakich warunkach pracują, co oni tam sobie robią. Można sobie, o, ale fajnie teraz wygląda i zmienili, bardzo mi się to podoba. To już dawno zmienili, ale bardzo, bardzo podoba mi się ta elitka. O, spoko. Nie, rzadko ją widzę, bo wiadomo, gram teraz na wyższych levelach typu 200, 230, 200, nie, 217, przepraszam, już bym was okłamał. No i nie widzę tej często tej elitki, a bardzo fajny wygląd ma. Będę ogólnie na tym, nie Margo Campie, tylko jak to się nazywało? Takim oprowadzeniu, prawda, w tym lutym w całej firmie Garmory, więc jeżeli ktoś ma zamiar po prostu sobie pojechać tam do Garmory, no to raczej mnie tam spotka. To dopiero za rok, ale jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to zapraszam. Okej, tutaj mamy to Didagula. Ten mieczyk jest dosyć fajny, dostałem chyba go od widza, chociaż nie, chyba go sam nawet podniosłem gdzieś w Islam, chociaż nie jestem pewny, bo dawno nie grałem na tym koncie. Fajnie, podoba mi się bardzo, jak Garmory przeprowadza zmiany. Ogólnie teraz będzie nowa strona, wiem, że za dużo mówię ogólnie, wiem, ale nie kontroluję się, naprawdę, muszę to zmienić, wiecie, muszę się poprawić. Margonem wprowadza nową stronę taką startową, to znaczy chyba jeszcze nie ma, no na pewno teraz jeszcze nie ma, nawet jej nie widziałem, ale za niedługo będzie strona, nowa strona startowa w Margonem, z czego jestem bardzo bo no ta strona już jest dosyć stara, nie ukrywajmy, no to nie jest zbyt nowoczesna strona, a jeżeli będzie bardziej taka strona przyciągająca uwagę, wiadomo, potencjalnego gracza, no to fajnie, fajnie będzie więcej graczy w Margo, bardzo się cieszę. Ogólnie ja się tam nie martwię o to, ogólnie znowu powiedziałem, przepraszam, przepraszam, masakra, muszę się uspokoić z tym ogólnie, bo to jest przesada rzeczywiście, jak tak cały czas mówię na odcinku. Wy też raczej tego nie lubicie, muszę to zmienić, bo już kilka osób mi sugerowało, Kuba, przestań mówić cały czas ogólnie, więc nie, rzeczywiście muszę się zmienić, moi drodzy, nie mogę się zachowywać jak głupek, co nie, że znam tylko jedno słowo w słowniku i jednym słowem się posługuję. Dobra, muszę się zmienić. Od następnego odcinka robię sobie challenge, że jeżeli załóżmy powiem ogólnie, to na tyle esełek robię konkurs. Czyli jedno ogólnie to będzie jeden esełkowy konkurs. O, dobry pomysł, co nie? Będziecie mogli wygrać esełki. No, więc w następnym odcinku ile razy powiem ogólnie, tyle razy będzie można wygrać u mnie esełki, więc dosyć spoko loteria, można by powiedzieć, dla was zrobię. Kiedyś się pytałem Salema, czy można robić losowania na smocze łzy. Zgodził się, więc nie ma żadnego problemu. Co my tu mamy? Manierkę myśliwego. Te manierki są dobre, bardzo dużo leczą, ale one są dosyć drogie. Je można chyba odblokować, czy tam kupić u ziomka, u którego możemy odblokować sklep za pomocą chyba tam unikata z jelenia, więc też całkiem, całkiem fajna sprawa. Podoba mi się takie rozwiązanie. Te potki, silna mikstura Grimera, no nie wiem, gdzie ja to kupowałem. Kurczę, nie mam pojęcia. Na Majunie się dosyć fajnie expi, bo na Majunie to jest świat, na którym bardzo mało osób gra. Może nie bardzo, bo bez przesady już nie przesadzajmy, no ale nie grasz tak dużo jak na przykład na innych światach, co nie? Tutaj sami widzicie, mam już tą jedną legę, nie, to już dawno ją miałem, ale chciałbym wlotać kolejną legę. Co to mam w ogóle za jakąś kuszę fajną? O, ta kusza jest w ogóle fajna, no lubię ją. Wiążę po założeniu. Mógłbym ją za jakieś trochę sporo tej kasy sprzedać, chyba za 40 M bym mógł ją sprzedać na świecie zwykłym, no ale na świecie takim tym, prywatnym, no to raczej za tyle nie pójdzie. Ale kusza dobra, no. Nie wiem, czy chyba jest, chyba nie ma lepszej kuszy na 8.3 na łowcę. Chociaż? Bo to jest od głębokiej rany, co nie? Nie, ale chyba nie ma, bo jeszcze tu jest niszczenie absorpcji, czyli dobre na magów. No, no, dobra, dobra zbroja. Polecam. <laughs> Uszkodzona kolczuga. Pamiętam jeszcze, jak w Margonem tu się latało za ludźmi, którzy ekspili na orkach i się po prostu zbierało te zbroje i te inne badziewia. Bo kiedyś pamiętajmy, że wyrzucanie w Margonem było bezpłatne. Było bezpłatne, jeszcze wtedy grałem. Sami zobaczcie, jeżeli teraz chcemy jakiś itemek wyrzucić, no to mamy podatek, który będzie nas wynosił 100 sztuk monet. Nie jest to dużo, no ale wiadomo, no po co mamy tracić te pieniądze, co nie? Dzisiaj wyrzucimy, już 1000 nie mamy, nie jest to dużo, ale jednak trochę jest, co nie, moi drodzy, więc pamiętajmy o tym, że No jednak troszeczkę to kosztuje. No kiedyś to było darmowe i pamiętam, łaziło się za graczami w Margonem i zbierało się właśnie takie głupie itemki, które po prostu później nazbierał się całą torbę, sprzedawało się to u Roana i można było zarobić, nie wiem, z 5-10k, bo kiedyś naprawdę nie było łatwo, nie było bluszczy na każdym rogu margonem, gdzie można byłoby sobie kasę troszeczkę podreperować. Naprawdę było bardzo, bardzo ciężko. No i pierwsze co, jak się zakładało nową postkę, to się szło właśnie do wioski orków, bo tutaj naprawdę dużo ludzi wtedy grało. No i wchodziło się na... O, tutaj nie chcę od ciebie. Wchodziło się na tą mapkę z orkami i po prostu się chodziło za graczami i zbierało miksturki oraz zbroje od właśnie tych graczy, bo oni wyrzucali, bo po co im to, co nie? Więc było naprawdę ciekawie. Dobra, moi drodzy, jeszcze pójdę sobie do Tuni i będziemy kończyli ten odcineczek. Mam tu w ogóle TPK do Tuni, ten kapelusz. Ulala, ten kapelusz, w ogóle fajny ten kapeluszek jest. Dobra, gdzie my tu mamy jeszcze? Tutaj mamy, to jest też spoko, to jest dzikie Wielkanocy wylotałem. Ostatnio był też event, ale mi niestety nie było, bo niestety nie chciało mi się grać. Nie, że mi się nie chciało grać, ale po prostu sobie zrobiłem taką przerwę od nagrywania, od tego wszystkiego, ale teraz wydaje mi się, że wracam. A właśnie, bardzo ważna sprawa, moi drodzy, ponieważ jeszcze teraz będą odcinki wychodziły co 2 dni. Nie ogólnie, że z Margonem co 2 dni, tylko ogólnie wszystkie odcinki będą wychodziły co 2 dni. Na przykład Minecraft, załóżmy Clash Royale, później Margonem, no i znowu Minecraft, później załóżmy Margonem, Clash Royale itp. I co 2 dni, czyli po prostu 3, 4 odcinki w tygodniu. Dobra, co 4 odcinki w tygodniu, na przykład poniedziałek, środę, piątek i sobotę załóżmy, o. Czemu nie? 4 odcinki w tygodniu będą teraz wychodziły, więc mam nadzieję, że wam się to będzie podobało. Nie wiem jeszcze, jaki będzie współczynnik, czy tam procent, jakie to będą filmy z Margonem, a jakie to będą filmy na przykład z Minecrafta, czy z Clash Royale, czy z jakiejś innej giereczki, która mi wpadnie na pomysł. Ale wiem, że będą wychodziły 4 odcinki tygodniowo, więc pamiętajcie o tym. Wiem, że ja troszeczkę tak gadam, gadam cały czas, że o, tutaj będą odcinki zapowiedziane, tak jak w zapowiadaczu itp. No ale niestety, no nie mam za bardzo czasu, żeby robić nawet tego zapowiadacza, więc staram się, żeby te odcinki wychodziły jak najczęściej ja mogę, bo chciałbym jeszcze też trochę postreamować, no ale to wiadomo, ciężko też połączyć to ze szkołą, wiecie, streamowanie, bo no nie jest to zbyt łatwe, bo jednak chciałbym też postreamować, chciałbym też ponagrywać, bo bardzo, bardzo lubię robić to i to, a niestety muszę wybrać. Czy wybrać? No nie będę aż tak wybierał, ale będę trochę streamował i trochę nagrywał, więc teraz odcinki będą co 2 dni, a w sobotę będzie tak, z piątku na sobotę będzie jeszcze jeden dodatkowy. I ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, oczywiście wiecie, co macie robić, ja wam nie przypominam. No i pamiętajcie, żeby zasubować kanał, jeśli wam się spodobał. Do następnego odcinka, moi drodzy. No i czekajcie do kolejnych odcinków, które będą wychodziły co 2 dni, równo co 2 dni będą wychodziły, jeszcze nie wiem o której porze, ale na przykład, nie wiem, 17, 18, co 2 dni, pamiętajcie o tym. No i możecie jeszcze mi napisać, jaką profesję mogę wybrać na tą trzecią postkę, bo to też mnie bardzo, bardzo zastanawia. Jaką ja mogę sobie profeskę wziąć, żeby sobie pograć właśnie profesję na Na Nexosie na trzeciej postkę, bo seria chyba, no, ale się rozgadałem, już miał być koniec, a się rozgadałem. Jeszcze tylko wam powiem i już kończymy. Bo seria wydaje mi się, że będzie dosyć fajna wbijanie od zera do tego setnego levela na Nexosie, czyli szybciej exp leci, abyście mogli zobaczyć, jak ja to sobie gram, tak wiecie, na chillku, bez żadnego problemu. W takim razie ja się z wami żegnam, napiszcie mi, jaką profesję do serii mam wybrać, czy to będzie mag, czy jakiś paladyn, czy wojownik, chociaż wojownika nie chcę za bardzo, czy tancerz. Napiszcie, co tam byście chcieli zobaczyć. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. A i właśnie, piszcie dużo komentarzy, bo w następnym odcinku podpowiadam wam na wasze wszystkie komentarze. No i tak jak mówiłem, odcinki będą co 2 dni. No niestety chciałbym, żeby te odcinki jednak dużo, dużo częściej wychodziły, no ale niestety nie mam czasu, a chciałbym jeszcze sobie też postreamować i chciałbym to połączyć ze streamowaniem też trochę i jeszcze ze szkołą niestety. Więc no odcinki będą co 2 dni, a streamował też będę co 2-3 dni, więc mam nadzieję, że wam ogólnie się będzie podobało. W takim razie ja się żegnam, do następnego odcinka, moi drodzy. No i cześć, no i pamiętajcie, odcinki co 2 dni, no i pomóżcie mi wybrać profesję do tej serii. No i napiszcie ogólnie, co o tej serii myślicie od zerowego do setnego levela na Nexosie. No i tylko będziemy grali, pamiętajcie, na odcinkach na tej postaci. W takim razie ja się żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, do następnego odcinka, no i cześć, bez przedłużania. <laughs>